If I could, I'd be your man. Hold you down the best I can. If I could, I'd read your mind. Make you happy all the time. 'Cause I get so tired, so tired of losing.
Bo teraz nic nie mogę z tego powodu popełnić. To znaczy, że to należy.
Hej kochani, przywitałam się z wami w poranek, ale jest już godzina jakoś po 13. Dlaczego się nie odzywałam? No głównie dlatego, że miałam lekcję, więc nie miałam co pokazywać w ogóle. Powiem wam może takie plany na resztę dnia, bo będę nagrywała właśnie taki cały dzień, ale chciałam się przywitać z wami rano, żebyście zobaczyli, jak to u mnie rano wygląda. Nie zawsze oczywiście, ale staram się tak właśnie wstać wcześniej, poświęcić sobie czas sobie, zrobić tę medytację, te afirmacje w tym Happiness Journal. I strasznie się o to pytacie właśnie, jak pokazuję to na Instagramie, wpadajcie na mojego Instagrama, tak by the way. A jak nie na Instagramie, to po prostu w filmiku, który ogólnie bardzo się Wam podobał, jak wstaję o 5 rano przez tydzień, to w tym filmiku pokazywałam Wam codziennie właśnie ten Happiness Journal, którego staram się wypełniać codziennie. Skąd ja go mam? Ja go dostałam. Ale jak wpiszecie sobie na Instagrama właśnie Happiness Journal, tak jak dokładnie jak tutaj piszę, to wtedy Wam się wyświetli i tam macie link do tej strony. Podlinkuję jeszcze ten pamiętnik w opisie, także będziecie sobie mogli od razu przejść do tego linka. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak tam w środku bardziej wygląda ten pamiętnik, to w filmiku, który się Wam wyświetli tutaj na karcie, czyli filmiku, w którym wstawałam o 5 rano przez tydzień, pokazywałam bardziej, co jest w tym pamiętniku. Tam pokazywałam właśnie, jak wygląda przykładowa strona, jakieś cytaty i ogólnie z czego tak naprawdę ten pamiętnik się składa. Także nie będę się już powtarzała, wejdźcie na filmik i tam w którejś minucie po prostu o tym mówiłam. Także jak będziecie uważnie <laughs> oglądać, to to wyłapiecie. I co? O 14 mam korepetycję z matematyki. Teraz planuję sobie porobić jeszcze szybko jakieś zadania z matury podstawowej i stwierdziłam, że muszę sobie zrobić dzisiaj jedną maturę z matematyki podstawową. Właśnie zadania z rozszerzenia będę robiła na korkach. Jak wrócę z korków, też bym chciała jeszcze porobić jakieś, teraz sobie przerabiam planimetrię. Chciałam też pomontować trochę filmik, który chcę wpuścić w środę, a dzisiaj jest poniedziałek, a filmik jest z gór, także jak wpuszczam już tego vloga, to na pewno tamten już jest na kanale.
No i będę Wam pokazywała, jak taki przykładowy, typowy dzień na zdalnych u mnie wygląda. No i tak, to był taki mały update, muszę w ogóle też te tulipany wyrzucić. Wróciłam do sprzedawania rzeczy na Vinted. Kiedyś strasznie dużo tego robiłam i naprawdę dużo sprzedałam rzeczy. Jak się w to wkręcicie, to fajną sumkę można zebrać na Vinted, serio. I tutaj, jak widzicie, mam sporo tych rzeczy. Zapraszam w ogóle na mój Vinted. Nazywam się tam Nejcik1734. Sporadycznie coś dodaję, ale być może akurat w tym momencie, jak wiecie, to coś będzie, co Wam się spodoba, także zapraszam, możecie mnie tam obserwować. I jeszcze mam parę rzeczy, które mogłabym wystawić, ale na razie wystawiłam tyle. Sprzedałam już jedną bluzkę taką z Tommy'ego Hilfigera akurat, którą miałam. Ja ogólnie tam daję takie niskie ceny, bo uważam, że wtedy więcej rzeczy Wam zejdzie, jak dajecie takie fajne, okazyjne ceny. I ogólnie sprzedawanie ubrań, w których się już nie chodzi, jest spoko, bo dajecie im drugie życie. Komuś się one mogą bardzo na przykład przydać, a wy za tą sumkę możecie sobie kupić coś nowego albo po prostu odkładać na coś. Także jak tego nie robicie, to polecam. I ja chcę jeszcze porobić troszeczkę zadań właśnie z tej maturki, także będę się do Was po prostu odzywała w ciągu dnia. Kochani, jest godzina 18:09. Dzisiaj po prostu mam zabiegany dzień, ciągle coś robię. Dlatego też tak pokazuję Wam takie ułamki z ciągu dnia. Ale idę teraz robić sobie pancake'i. Znalazłam taki przepis na Pinterestie, wstawię Wam filmik. I zrobię sobie te pancake'i. Kupiłam dzisiaj bardzo dużo dobrych rzeczy, takich do robienia fajnych posiłków. Także zrobimy sobie go z borówkami i zobaczymy, z czym jeszcze. Dobra, kochani, próbujemy moich pancake'ów. Robiłam je pierwszy raz, gdzie nie wiem, jak one nawet smakują. A więc kolacja już zjedzona. Będę się starała wrócić do tego trybu, kiedy po 20 już nie jem. Wiem, że można stosować post przerywany, można do 18 już nie jeść, ale u mnie by się to po prostu nie sprawdziło. Nie, że ktoś tak robi i w ogóle, ale wiecie, to chodzi o to, że dostosowujecie dietę, dostosujecie w ogóle wszystko w życiu pod siebie, czyli to, co Wam się sprawdza, to co po prostu to, co u Was działa, tak? U mnie by to nie działało ze względu na mój tryb życia. To, że ja na przykład chociażby będąc przy biurku lubię sobie coś przegryźć, ale po 20 nie chciałabym już jeść, tak? Także ja biorę swoją maturkę i dokończę po prostu wszystkie zadania, które mi zostały z tej matury.
Kochani, jest 21:13. Ja kończę maturę, już po prostu analizuję, które zadania zrobiłam źle czy dobrze. I zapomniałam, żeby wpisać w moim właśnie tutaj pamiętniku, jak można poprawić ten dzień, czyli co mogłabym zrobić, żeby ten dzień był jeszcze lepszy. Także sobie teraz zapiszę. Dobra, ja już zakończyłam moją część dnia przy biurku. I co? Muszę wziąć sobie rzeczy do spania. Mój porządek z piżamami, jakby kogoś to ciekawiło. Ekstra. I w ogóle to moje ulubione skarpetki od mojej przyjaciółki. Tu gdzieś jest druga, także tak to wygląda u mnie w szafie. I mam taki różowy ficik do spania. Hej, jestem w mojej łazience i ubolewam, że skończyły mi się wszystkie maseczki, także chyba muszę się wybrać do Hebe albo zamówić coś. Galerie są zamknięte, ale Hebe jest otwarte, także tak. I nałożę sobie taką maseczkę, którą już używam do dłuższego czasu. To jest taka maseczka z Mia? Chyba tak to się wypowiada. Ona jest ogólnie trochę nawilżająca, trochę matująca. Jest taka czarna, taki węgielek. A z tej serii mam jeszcze taką różową, której jeszcze nie użyłam. Ona ma chyba więcej właściwości oczyszczających, ale użyję sobie teraz, żeby ją po prostu skończyć. I podczas mycia będę sobie trzymała tą maseczkę, wychodząc po prostu z wanny ją zmyję już. Ja kocham w ogóle multitasking i jakby kocham robić parę czynności w jednej. I ostatnio właśnie mam rowerek w garażu i na przykład jak sobie oglądałam coś na polski, to jeździłam sobie na rowerku, albo na przykład jak idę się myć, to nakładam sobie maskę podczas właśnie mycia, żeby potem nie tracić tego czasu i znowu iść ją zmywać. Dużo jest takich rzeczy, które możecie robić jakby dwie w jednym. Korzystacie w 100% z tego czasu, który macie i więcej rzeczy zrobicie, także to jest taki mój tip. A ten pędzelek jest z AliExpress za, nie wiem, złotówkę, 2 złote, nie mam pojęcia za ile, ale tak, i przydaje się, bo nie lubię strasznie paćkać sobie rąk w tych czarnych maseczkach. Nie lubię dawać ich tu, bo potem brudzą się te włosy i mi się nie chce tego myć. Jestem leniwa też, wbrew pozorom, z takimi rzeczami, także tak to wygląda. Miałam też myć włosy, ale no właśnie jestem leniwa i się nie chcę, a jeszcze nie jestem w tragicznym stanie, więc to po prostu sobie je zwiążę. I co wam jeszcze chciałam powiedzieć odnośnie multitasking, to co jeszcze robię? Jak idę się myć, włączam sobie na laptopie na przykład język polski, lektury albo geografię. To tak robię w sumie już od dłuższego czasu, albo nie wiem, jak robię, jak się rozciągam i znam rozciąganie moje na pamięć, to włączam sobie czasami też właśnie coś, co słucham, mogę się przy tym jakby edukować I robić też drugą czynność, także jak tego nie próbowaliście albo tego nie robicie, to spróbujcie. Tu właśnie będę sobie słuchała jakiegoś wykładziku z geografii, myjąc się, także odezwę się do Was, jak wyjdę z wanny. Lubię strasznie używać tego masażera. Nie wiem, czy dobrze go używam, czy w tą stronę powinnam tak masować, ale robię to w sumie dla samego uczucia. A wiem, że też to jest zdrowe dla twarzy i w ogóle, także nałożyłam na twarz teraz serum. Wielokrotnie pokazywałam, używam go, bo w sumie mi się nawet sprawdza. Kupiłam go w Hebe na jakiejś dużej promocji, bo normalnie jest trochę droższy. To jest to serum, mogliście, tak jak mówię, już go widzieć kilka razy. I ogólnie czuję, że jak używam tego masażera, to te kosmetyki się lepiej wchłaniają w twarz, także to wielki plus. Teraz sobie użyję jakiegoś olejku, który mam. Mam tutaj znakomi olejek arganowy. Go też sobie wmasuję, nie wiem, próbuję ostatnio znaleźć taką najlepszą pielęgnację dla mnie. Czuję, że moja cera ostatnio ma jakieś wypryski, być może to jest przez okres, który mnie nie chce opuścić, ale i tak już wydaje mi się, że za długo trochę mam takie wypryski, bo wiem, że to nie jest tragiczne i że tego tak nawet nie widać, ale ja ogólnie mam taką cerę, gdzie raczej nie mam takich rzeczy, gdzie jest po prostu gładka cera. Od zawsze tak miałam, więc to, wiecie, zależy jakie kto ma geny i tak dalej. Od ostatniego czasu mi się troszeczkę popsuła i nie wiem, co może być tym czynnikiem na to. Także próbuję znaleźć taki jakiś najlepszy sposób na moją pielęgnację. Na pewno jest to nawilżanie, ale też oczyszczanie, bo przez to, że wychodzą mi te wypryski, to czuję, że potrzebuję bardziej tą twarz nawilżać. I ogólnie taki tip, jak sobie dajecie coś na twarz, to możecie też przeciągnąć to tak na szyję, bo podobno o szyję też powinno się dbać. I to sobie tak samo wmasuję tym masażerem.
Okej, ostatnia rzecz, jak spędzam przy moim biurku, to jest wtedy, kiedy sobie planuję. Także jest już 22:42, ja sobie muszę zaplanować jutrzejszy dzień, który będzie bardzo produktywny. Jutro nie mam dwóch pierwszych lekcji z polskiego, ale muszę jechać do szkoły odebrać matury. Chcę wstać sobie jakoś o 6:30, zjeść śniadanko na spokojnie, zrobić trening, szykować się, na 9:00 jadę, potem odwiedzę babcię i dziadzia, wrócę, no i resztę sobie właśnie teraz zaplanuję. Okej, lista zrobiona. Nie wiem, czy coś z tego vloga powstanie, ale z tego co wiem, to lubicie moje vlogi, lubicie jak nagrywam takie luźne dni. I to był taki niby produktywny, ale też luźny dzień, bo za dużo wam nie pokazałam. Nie był to jeden z najciekawszych dni, ale widzicie, nie każdy dzień jest ciekawy, nie w każdym dniu dzieje się milion super rzeczy, które można pokazać pod filmik. Także pokazałam wam taki w sumie typowy poniedziałek w moim życiu. Tak zawsze wygląda mój typowy poniedziałek, że mam korki
i lekcje online, tego jeszcze takie właśnie z native speakerem, dodatkowe, które mam o 17 dwa razy w tygodniu. Także tak to u mnie wygląda. A jutro będzie, myślę, że super dzień. Mimo tego, że jutro mogłabym się wyspać wstanę wcześniej. Specjalnie wstanę wcześniej, bo mogę się wyspać, czyli mam więcej czasu, czyli więcej rzeczy zrobię. Tak. To tyle. Jak oglądacie tego momentu, możecie w komentarzu zostawić emotkę, która się wam wyświetli tutaj na ekranie. Zapraszam Was na moje wszystkie social media, szczególnie mojego Instagrama, ale na TikToku też jestem aktywna w miarę możliwości. Na Instagramie po prostu widzicie to, co robię cały czas w ciągu dnia, także jeżeli mnie lubicie, zapraszam na Instagrama, będziemy tam więcej. A po maturze to już w ogóle będziemy mieć dość, także czekajcie jeszcze do połowy maja. I jak się odpalę, nie zatrzymam, przysięgam. Dziękuję, że Was jest już tutaj tyle na ten moment, kiedy nagrywam ten filmik. Jest Was 12 256. Jestem ciekawa, kiedy wleci ten filmik, ile wtedy będzie Was. Sobie tak na pamiątkę zostawiam, ile jest na ten moment. I kochani, do kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kocham Was, jestem wdzięczna za Was wszystkich tutaj i za każdą jedną osobę. Też doświadczam moich pierwszych hejtów, także to znaczy, że jest więcej osób. <laughs> Ale wiecie, nie przejmuję się, robię po prostu to, co robię. Kto mnie nie lubi, ten mnie nie lubi. Kto ma mnie lubić, ten mnie lubi. Także takie życie, takie podejście powinniście mieć w życiu. I dziękuję po prostu, że jesteście. Dziękuję za wasze wsparcie, dziękuję za wasze kochane, mega miłe komentarze. To mnie jeszcze bardziej nakręca, czy na Instagramie, czy na YouTubie, także po prostu dziękuję, że jesteście. No, jestem szczęśliwa i tyle. <laughs> Do kolejnego filmiku.